Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku filmików o gitarach. Yy, dzisiaj w takim anturażu. <laughs> Yy, dzisiaj pobawimy się szczurem. Szczur, szanowni państwo, jest to polski efekt gitarowy od firmy oczywiście Tone Charm Audio. Dziś już oczywiście posiałem pudełeczko, więc pudełeczka wam nie pokażę, yy, ale widzicie szczura, więc właściwie to szczur jest przecież gwiazdą, gwiazdą tego odcinka. Z tym szczurem historia jest taka, że jeżeli oczywiście znacie historię gitary elektrycznej, historię efektów, które do gitary elektrycznej są, no to domyślacie się, że szczur jest nawiązaniem do efektu, który nazywa się ProCo Rat. Tych Proco Ratów było bardzo, bardzo, bardzo dużo różnych wersji. Niektóre są przez ludzi hejtowane, niektóre są ultra kochane i generalnie no, jest to efekt tak jakby legendarny. Szczur jest nawiązaniem do Rata, nie jest taką kopią jeden do jednego, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o Rata, więc no nie martwcie się, że kupując szczura kupujecie, wiecie, no to, co byście sobie mogli kupić od ProCo Rat jako takiego. No jest chociażby zmieniony o, o dwie funkcje. Tak naprawdę to w tym momencie wkleję Wam stronkę Tone Charm Audio, bo ja stwierdziłem, że nie będę się nastawiał, nie będę nic myślał, nie będę nic kombinował i nie będę sprawdzał, czy to jest jakiś tam chip, chipset Toshiby używany przez Proco, czy jest jakiś inny i tak dalej, i tak dalej. Stwierdziłem, najważniejsze jest to, jak to gra, ale te informacje na pewno na temat jak to są, jak to jest zbudowane w tym momencie w, oglądacie, więc jeżeli Was to interesuje, no to te informacje oczywiście tutaj są. Mnie interesuje, jak to, jak to gada. Historia związana moja ze szczurem jest taka, że wielkim moim zdziwieniem było, że na przykład płyta Czarne Szeregi, płyta Czwórka Proletariatu, takie dosyć mocno brzmiące rzeczy są właśnie nagrane na szczurze. Tam jest w ogóle, znaczy no na tym Procoracie oczywiście, ale, ale na tym brzmieniu, do którego szczur się odnosi. I generalnie historia jest taka, że później też wielkim moim zdziwieniem było, jak zobaczyłem, że chłopaki z Proletariatu po prostu grają również przez szczury. Siemion grał przez Labogę Jana Bo. W tym momencie Laboga Jan Bo, którego posiadam, jest jeszcze w serwisie u Labogi. Coś tam trzeba było poprawić. Natomiast Zugaj, który wtedy grał koncerty Jako drugi gitarzysta używał wzmacniacza Marshall tego Jubilee na trzydzieści, na trzydziestolecie i używał kanału czystego. Ja dzisiaj podpiąłem się do mojego Marshalla J C M dziewięćset, również do kanału czystego. Gałeczki mam ustawione tak, na siódemkę, na dziewiątkę, na, na siódemkę bas, na dziewiątkę middle i na siódemkę są treble. Gain w tym momencie jest na siódemkę, volume jest na maksa i presence jest mniej więcej na siódemkę według tej skali tych, e, tych cyferek. Powiem Wam, że to jak był ustawiony gain na tym czystym kanale tego wzmacniacza miało bardzo, bardzo duży wpływ na to, jak ten wzmacniacz zagrał razem z tym, razem z tym ratem. Troszeczkę pewnie sobie też w tym odcinku pokręcimy, po prostu poszukamy tych, tych brzmień, które tutaj można z tego połączyć. Sama budowa tego, tego szczura absolutnie rewelacyjna. Nad szczurem pokłonił się również Josh z J H S-a. Wymienił go jako jedną z lepszych ewolucji, jedną z lepszych konotacji ratowskich, jakie w ogóle kiedykolwiek powstały. Gitara, którą używam dzisiaj do testu, jest to gitara firmy Mensinger. Jest to Ksantyp Model Hellboy, znaczy Hellboy Ksantyp Model, czyli mój instrument bardzo, bardzo specyficzny. Pick-upy Vermiliona, moje również jesionowe, jesionowe body, klonowy gryf, kształt z G generalnie. No i sprawdźmy sobie, jak ten rat, jak ten szczur <laughs> nam tutaj zagra. Jedziemy. W tym momencie mamy tak, humbucker w pełnej opcji. Patrzcie tutaj, co się dzieje. Tutaj będę też zmieniał, będę zmieniał tutaj. Pogram chwilę na opcji gainu numer jeden w opcji Modern. Zobaczmy, jak to, jak to się zachowuje.
No jak słyszymy, jak widzimy, gałeczka odkręcona tego filtrowania tak jakby na maksa powoduje to, że tutaj jest więcej basu, czyli od razu no, dla wszystkich tych, którzy się dziwią, co tutaj się dzieje, w normalnym racie też tak jest, że ten filtr jest po prostu odwrotnie. Czyli jeżeli w T S-ie i w większości overdrive'ów i, i distortionów, no tutaj jest neutralna barwa, tu jest więcej góry, a tu jest więcej dołu, o tyle tutaj jest to rozwiązane w drugi sposób, czyli po prostu zdejmując gałkę dodajemy, dodajemy górki, a dokładając tutaj na potencjometrze robi się nam bardziej basowo. To jest opcja, to jest opcja modern. Zaraz sobie sprawdzimy, czy jest w ogóle jakaś różnica między modern i classic. <laughs> Posłuchamy tego, tego w ten sposób. Jak widzicie, gain w tym momencie był ustawiony na połowę. Te brzmienia są takie, bym powiedział, troszeczkę jak A C Piorun D C gdzieś. To jest taki lekki, lekki drive'ik. Więc sprawdźmy teraz, jak na tym lekkim drive'iku działa Classic i Modern.
Te różni-, te różnice są takie dosyć subtelne, bym powiedział. Eee, bardziej chyba mi się podoba to modern, jak rozkręciłem ten gain. Ja tu wielkich jakichś takich skoków nie usłyszałem, że nawet jak się przełącza tym, tym przełącznikiem, to nie ma tak, że diametralnie nam to się zmienia. Więc tutaj mamy raczej do czynienia z jakąś taką delikatną, subtelną różnicą, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o te brzmienia Classic i Modern. Jak też zauważyliście, efekt ma dwa gainy. Te dwa gainy też tutaj robią swoją robotę, bo to są zupełnie inne gainy. Czyli to jest tak, że patrzcie, jeżeli mamy je na połowie, no to ten zielony gain, czyli ten górny, tak? No tutaj różnica jest ewidentnie słyszalna <laughs> w tym, w tym, w tych ustawieniach. I generalnie to jest coś takiego, że mniej więcej to, gdzie się tutaj ten znajduje, to ten się znajduje tutaj. Czyli tak jakby przełączając się, robimy tak, że dochodzimy tutaj do samego końca i tutaj, i tutaj jakby, wiecie, mamy jeszcze, jeszcze więcej tego gainu, więc mniej więcej jakby ustawić to tak, to będzie... Więc no, tak jakby mamy dopałkę, jakby po prostu ten, ten potencjometr jakby gainu został podzielony na dwie, na dwie sekcje. Daje nam to po prostu fajną możliwość no, dwóch kanałów w tym, w tym efekcie. I to dwóch kanałów o bardzo różnym charakterze i o bardzo różnym nasyceniu, co moim zdaniem jest bardzo fajną opcją tutaj i bez, bezproblemowo można to wykorzystywać właśnie do takiego, wiecie, no lżejszego grania, na przykład tam, gdzie śpiewa wokalista, do podbicia się z gainem w refrenie, gdzie potrzebujemy trochę więcej tego, tego brudu. No po prostu jeżeli musimy się bawić w numerze dynamiką, a wiemy wszyscy o tym, że Tworząc piosenki w zespole, no to ta dynamika jest najważniejsza i, i w pewnym momencie jest was potrzebne trochę mniej i mniej tego brudu jest potrzebne z tych gitar, a w pewnym momencie jest was potrzebne trochę po prostu więcej i więcej tego brudu jest potrzebne. To mamy tutaj pod nogą, więc nie musimy dopalać tego żadnym T S-em, nie musimy sobie skręcać gałki i rozkręcać gałkę. Jest to wygodne, naciskamy yy, i działa. No pobawmy się jeszcze w tym momencie obiema tymi opcjami.
Trochę się zastanawiam, czy nie jest tak, że na tym gainie dwa jest leciutko więcej gdzieś low-endu, takiego basu gdzieś, ale może to jest, może to jest tylko i wyłącznie moje wrażenie. Bardzo chętnie posłucham waszego, waszej opinii w komentarzach. No generalnie <laughs> fajnie to gada w obu tych opcjach. Tutaj rzeczywiście no, słychać tą różnicę między tym klasykiem i modernem. Tak jak wcześniej mówiłem, że może ona jest subtelna, to ona jest subtelna rzeczywiście, ale jest też y, oczywiście słyszalna. Fajnie, że jest ten gain, fajnie, że to jest tak rozbite, to mi się bardzo, to mi się bardzo podoba. Mega estetycznie jest to też zrobione, co jest bardzo ważne. Ładne efekty to też robią robotę, mimo tego, że to jest prosta konstrukcja, wiecie, to nie jest żaden, że tu nie ma żadnych malunków i tak dalej, i tak dalej, tu prosty jest ten design, no to wszystko tutaj się dzieje bardzo, bardzo przyjemnie. Z samego efektu leciuteńki, no leciuteńki szumik, który jest absolutnie, wiecie, no to nie jest, to nie jest brum, to nie jest, to nie jest wada, no tak po prostu pewne układy muszą mieć. P V sześćdziesiąt pięć zero pięć też tak, też tak działa. Zobaczymy sobie teraz, co się dzieje, jak będę kręcił tą gałką volume, nie, nie volume, gainu na, tam na wzmacniaczu, więc ustawię sobie jakieś brzmienie i zobaczymy, jak ten efekt y, potem się zmienia przy pomocy gałek. No nie będziecie tego widzieć, ale będziecie to słyszeć, a to przecież nie chodzi o to, żeby patrzeć, tylko żeby słuchać.
No, ładnie. Przy okazji fajnie czyta single, fajnie czyta humbuckerki. Eee, fajne zostają artefakty też w niektórych rzeczach. Te artefakty też tam się wydobywały. Czyli jak już tam sobie w ten wzmacniacz no, dostawał takiego gainu, że już wchodził sobie w sam w siebie, to też się fajnie to nakładało i tam szczególnie pod koniec gdzieś tam dźwięku na wybrzmiewaniu takie fajne artefakty, które no w tych wszystkich, wiecie, brudnych brzmieniach stonerowsko fuzowato-gruzowatych, mimo tego, że to nie jest fuzowato-gruzowate brzmienie, no mniej więcej łapią się na ten, na ten klimat, więc bardzo, bardzo przyjemne, bardzo przyjemne to jest i generalnie wielki, wielki plus. Zamiast kupować rata, kupcie polskiego szczura, e, wspierajcie polskie produkcje. E, Tone Charm Audio rozwija skrzydła na cały świat. E, Zresztą z Adrianem spędzimy w przyszłym tygodniu trochę czasu, bo jedziemy na wycieczkę <laughs> razem. Dosyć zacnym gronkiem w ogóle jedziemy na tą wycieczkę, ale z tej wycieczki oczywiście się dowiecie niedługo. Niedługo będą transmisje i tak dalej, i tak dalej. Powiem Wam, że gra to dobrze i ja jestem dumny z tego, że w Polsce takie rzeczy powstają. Na ten moment wszystko. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. Dziękuję wszystkim patronom, dziękuję wszystkim tym, którzy są ze mną, dziękuję wszystkim, którzy oglądają do końca. Możecie napisać Candy Apple Blue, jeżeli tutaj dotarliście. Też napiszcie, jak Wam się w ogóle spodobała na przykład taka forma kręcenia, że tak trochę inaczej, że szukam sobie ostatnio różnych pomysłów na to, jak te filmiki mogłyby jeszcze wyglądać, mogłyby się jeszcze zmieniać. Jeżeli chodzi o metody nagrań, o metody obrazowania, o światełka, o różne rzeczy. No bawię się tym, bawię się tym dzięki Wam, patroni w szczególności. To Wy mi dajecie tą siłę, więc mega, mega wielkie, wielkie podziękowania za to. Trzymajcie się, dobranoc, do widzenia. Oglądajcie filmiki o gitarach, wspierajcie polskie produkcje. Wszystkiego dobrego. Końcówka samochodowa, kręćcie końcówki samochodowe. Piękna Mazda w wspaniałym stanie, na jeszcze starej, tak jakby czarnej polskiej rejestracji, przedunijnej, przed białą rejestracją. Przewspaniały pick-up, remontowany, odnawiany, na robocie, jeżdżący. To jest to, co mi się podoba na wyspie Korfu właśnie najbardziej. To poza pięknymi plażami, ciepłą wodą, ogrom wspaniałych pick-upów. Rewelacyjne samochody, które po prostu żyją, żyją, pracują.
Nie chcą się dać zabić. <laughs> Nie no, ogólnie to to dobre jest, nie? Dużo dłużej podejrzewam, że jeszcze przeżyje taka Mazda. No, taki może na robocie jakiś tam przeżyje, ale to wszystko, co teraz takie nowe jest, to wiecie. Kiedyś to było. A tutaj taki o, sręciuch. Okropny taki, pantera, czarna, czarna pantera.
Ogłoszenia fokpasterskie listopad. Ogłoszenia fokpasterskie listopad. Oczywiście poproszę o łapkę w górę. Dziękuję wszystkim nowym subskrybentom, że postanowili subskrybować. Mam nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej i nie usuniecie subskrypcji. Wszystkich tych, którzy jeszcze nie subskrybują, zapraszam do subskrybowania kanału. Sekcja komentarzy jest oczywiście dla Was. Pamiętajcie o tym, ażeby nie być ćwokami <laughs> i żeby wypowiadać się kulturalnie, a nie ze słomą w butach. Nawet krytyka podana w kulturalny sposób i fajna rozmowa to jest wielki plus, ale jak będziecie ćwokami i burakami, no to będziecie mieli u wszystkich tutaj wielki minus, bo społeczność fogowiczów jest najwspanialsza i najbardziej pomocna na całym gitarowym świecie, jaki jest. Więc dziękuję za komentarze, dziękuję lajki, dziękuję za subskrypcję. Oczywiście dziękuję wszystkim, którzy kanał wspierają na różne sposoby, czyli poprzez supi jednorazowe, poprzez patronite'y cykliczne, poprzez guzik wesprzyj pod filmem, bądź różne inne formy, jak chociażby wiecie, fanty na rzecz kanału. W tym miesiącu będzie też konkurs związany z I K Multimedia, rocznica Tonexa i ogólnie no, ja się jaram tym sprzętem, więc konkurs związany z I K Multimedia. Między innymi dwa pełne amplituby Maxy piątki będą do, do zgarnięcia, pewnie też jakieś jeszcze inne nagrody. Muszę wymyśleć ten konkurs, jest początek miesiąca, dajcie mi chwilę. Może też konkurs przeciągnie się po prostu do końca, do końca roku. Chcę zrobić taki gruby konkurs na zamknięcie. Śledźcie uważnie to, co tutaj się dzieje. Zaglądajcie na mojego O L X-a. Tam wystawiam różne fanty. Mimo tego, że cały czas zbieractwo mnie ogarnia, to cały czas też staram się czegoś pozbyć, więc czasami coś sprzedaję, czasami coś kupuję e, innego. Jaram się tak samo jak wy. Jeżeli szukacie sprzętu, to mój O L X właśnie jest dla was. Pamiętajcie o różnych zniżkach, które wam pozałatwiałem. Czytajcie opisy odcinków. W opisach odcinków dzieją się rzeczy, które są dla was. Tam jest taki specjalny post, w którym są zebrane wszystkie zniżki, jakie załatwiłem dla moich y, widzów. Korzystajcie. Wiele osób korzysta z zakupów w sklepie Thomann. Jeżeli zrobicie to z moim linkiem, który również jest w opisie tego odcinka i łatwo jest go znaleźć, to ja dostanę z tych waszych zakupów yy, trochę tam kaski. Wy będziecie mieli te wszystkie tomanowe zalety, czyli trzydzieści dni na zwrot, trzy lata gwarancji, dostępność towaru właściwie od ręki w dziewięćdziesięciu
procentach. Kanał dzięki temu się będzie rozwijał, więc jeżeli robicie tam zakupy, kaska idzie na kanał z tym moim linkiem i za to jestem również ogromnie wdzięczny, tak samo jak za wszystko inne, co robicie. Trzymajcie się, jedziemy już dalej z odcinkiem.